Chciałbym teraz porozmawiać z Wami troszkę o wyborze między przełącznikiem a okienkiem wyboru, polem wyboru, tak? Często na stronach, w aplikacjach, a zwłaszcza możecie spotkać w formularzach różnego rodzaju elementy, które ułatwiają zbieranie danych. I jednym z takich elementów jest właśnie przełącznik i pole wyboru. Pomagają nam właśnie w zbieraniu danych, są to tak zwane kontrolki i przybierają one różną formę. Dwie najpopularniejsze z nich właśnie omówimy w tej lekcji. Właściwie trzy, bo za chwilę dodamy jeszcze tutaj jedną, ale głównie będziemy bazować na pytaniu, czy wybrać przełącznik, czy wybrać okienko wyboru. Co jest lepsze, co się kiedy sprawdzi, co kiedy stosować. Spróbujemy tu teraz opowiedzieć w tej lekcji za pomocą kilku prostych punktów. Na początek przełącznik. Przełącznik możecie porównać do fizycznego przełącznika prądu, jaki macie na ścianie, ponieważ pozwala on użytkownikom włączyć lub wyłączyć daną funkcję. I tutaj ta interakcja z tą kontrolką jest zazwyczaj jednoetapowa, czyli wybór yy, po wyborze, czyli włączamy, wyłączamy, po wyborze od razu następuje akcja i wyboru dokonujemy wybierając włączony, wyłączony. Mamy jeszcze trzeci stan, nieaktywny, tak? Przełączniki, tak jak mówiłem, porównujemy do światła, ponieważ tak jak przy zapaleniu światła po pstryknięciu na ścianie przełącznika od razu włącza lub wyłącza się światło, tak samo tutaj wyłączamy daną funkcję i włączamy daną funkcję. Natomiast jeśli chodzi o okienko czy też pole wyboru, to jest to element zazwyczaj w formie małego kwadracika lub okręgu z widocznym obrysem. W środku mamy dodatkowo wypełnienie, jeśli jest yy, aktywny. Często możecie spotkać właśnie to okienko na stronach zamówienia, gdzie na przykład trzeba zaakceptować regulamin lub też inne zgody. Tutaj interakcja z tego typu kontrolką jest dwuetapowa. Co to oznacza? Czyli oprócz zaznaczenia dodatkowo musimy potwierdzić nasz wybór i zazwyczaj odbywa się to właśnie w kliknięcie w przycisk zastosuj, OK i tak dalej. Czyli pierwsza interakcja to zaznaczenie lub odznaczenie, druga interakcja to dodatkowe potwierdzenie, czyli w przypadku przełącznika mieliśmy tylko jedno kliknięcie, tutaj mamy dwa kliknięcia, tak?
Czyli zaznaczenie okienka wyboru nie powoduje natychmiastowego działania i wykonania danej akcji. Dopiero po naciśnięciu przycisku, który nam potwierdzi ten wybór, coś się wydarzy, tak? Aktywuje się dana opcja. Pomaga to zapobiegać przypadkowym tutaj krokom, tak? Na przykład błędnej aktywacji, usunięciu konta, wszędzie tam, gdzie jakby operujemy na ważnych danych, tak? Tutaj o wiele lepiej zastosować okienko wyboru, ale my teraz jeszcze przejdziemy do przycisku opcji, który jest jakby takim trzecim dosyć częstym elementem. Jeśli chodzi o kontrolki, jest bardzo podobny do okienka wyboru, ale wygląda tak, jest zazwyczaj zaokrąglony i nazywa się to przycisk opcji. Czym się różni od okienka wyboru? Różni się tym, że jeśli chodzi o okienko wyboru, tak, czyli taki kwadracik, to możemy zaznaczyć na przykład kilka elementów, tak, takim kwadracikiem. Na przykład mamy filtrowanie w sklepie, możemy wybrać kolor czerwony, zielony, czarny, tak? Możemy je wszystkie pozaznaczać. Natomiast przycisk opcji posłuży nam wszędzie tam, gdzie do wyboru mamy, do wyboru mamy tylko jeden z tych elementów, tak? Czyli nie ma możliwości zaznaczenia dwóch tych opcji, a tylko jedną, tak? Albo pakiet firmowy, albo pakiet domowy, tak? Czyli w tym wypadku przycisk opcji tutaj wskazuje nam, że musimy zdecydować się na jeden z nich. Czyli gdy Twoja aplikacja, strona lub program pozwala na wybór tylko jednego pola, to należy, <laughs> właściwie nie należy, a można zastosować przycisk opcji. Natomiast gdy wyborów może być więcej niż jeden, to w tym wypadku okienko wyboru sprawdza się tutaj o wiele lepiej. No ale okej, wróćmy teraz do naszego tytułowego pytania, yy, czyli czy wybrać przełącznik czy okienko wyboru. By odpowiedzieć na to pytanie, przeanalizujemy sobie teraz kilka takich fajnych przypadków, gdzie zastosowano dany element, yy, daną kontrolkę i sami sobie zapewne już po zobaczeniu tych przypadków będziecie potrafili odpowiedzieć, kiedy i gdzie używać tych kontrolek. Mamy tu tabelę cenową, a nad nimi przełącznik. W tej sytuacji przełącznik sprawdzi się o wiele lepiej niż okienko wyboru. Dlaczego? Ponieważ w tym wypadku potrzeba natychmiastowej akcji, tak? Czyli ktoś chce zobaczyć ceny dla abonamentu miesięcznego, przełącza w lewo. Ktoś chce zobaczyć abonament roczny, przełącza w prawo i tabele cenowe automatycznie się zmieniają, tak? Czyli nie potrzeba tutaj jeszcze dodatkowego przycisku jakby zatwierdzenia.
Po prostu przełączamy lub w lewo, w prawo i tutaj dynamicznie zmieniają nam się tabele. Czyli zastosowanie przełącznika ma miejsce, gdy wymagana jest natychmiastowa reakcja ze strony interfejsu, gdy wymagane jest pokazanie lub ukrycie danej opcji, tak? Czyli przełączając w prawo ukrywamy tym samym abonament miesięczny, a odkrywamy abonament roczny. I wymagane jest działanie, które nie musi być potwierdzone, na przykład yy, wstępny wybór ceny, tak jak w tym wypadku, tak? Przełączamy sobie na abonament miesięczny i widzimy tutaj yy, powiedzmy tą cenę, ale jeszcze jakby nie potwierdziliśmy naszego wyboru. Dodamy ją sobie do koszyka, tak? I dopiero wtedy jakby dokonujemy wyboru. Kolejny przypadek to potwierdzenie ustawień. Tutaj o wiele lepiej sprawdzi się okienko wyboru. Akurat tutaj w formie zaokrąglenia mamy. I jest to regulamin, tak? Akceptacja regulaminu. Sprawdzi się okienko wyboru o wiele lepiej wszędzie tam, gdzie nasz wybór dodatkowo będzie potwierdzony, tak? Nim pokażą się rezultaty. Czyli tutaj zaznaczamy sobie regulamin, ale tak właściwie nic się w tym momencie nie dzieje, tak? Po prostu zaznaczyliśmy okienko. Dopiero gdy klikniemy przycisk główny potwierdzający, to damy informację do systemu sklepowego, że faktycznie zaakceptowaliśmy ten regulamin, czy też zapisaliśmy się do newslettera. Czyli wszędzie tam, gdzie trzeba jakby dodatkowych potwierdzeń, no to o wiele lepiej jest wybrać pole wyboru. Wszędzie tam, gdzie przed pokazaniem wyników jakby tutaj dalszych kroków, czyli zanim przejdziemy na stronę zamówienia, no to tutaj o wiele lepiej sprawdzą się właśnie pola wyboru niż przełączniki. Ok, idziemy w kolejny przypadek. Mamy tu wielokrotność możliwości wyboru. Gdy użytkownik może zaznaczyć wiele opcji jednocześnie lub też istnieje możliwość jakby niezaznaczenia żadnej opcji, to znów wybrywa, wygrywa okienko wyboru. Kliknięcie w wiele przełączników tutaj, jeden po drugim i oczekiwanie na wyniki po każdym kliknięciu zajmuje więcej czasu niż jednorazowe zaznaczenie jakby tutaj kilku tych okienek wyboru i potwierdzenie tego przycisk, przyciskiem. Tego typu sytuacja często błędnie stosowana jest w, we wtyczkach WordPressowych, gdzie twórcy tych wtyczek właśnie używają do zmiany ustawień właśnie tutaj przełączników, tak? Czyli na przykład jeśli chcesz zmienić kolor czy też font Twojego szablonu, to często w WordPressie właśnie możesz zobaczyć yy, przełączniki, tak? Ok. Kolejny przypadek to filtrowanie. A filtrowanie mamy tutaj. I tutaj znów okienka wyboru dają lepsze rezultaty. Dlaczego? Ponieważ tutaj y, mamy jakby opcje podrzędne, tak? Czyli wybieramy sobie na przykład jakiś filtr, a dodatkowo rozwijają nam się dodatkowe opcje. Taki stan rzeczy często możecie zaobserwować właśnie w sklepach internetowych na, w momencie filtrowania produktów. I znów przełączniki tutaj wypadają o wiele gorzej. Nie są tak intuicyjne jak zaznaczenie kilku takich okienek wyboru. Dalej mamy niejasność przekazu. I widzimy ją tutaj. Gdy komunikat tekstowy przy kontrolce może wprowadzać błąd, bezpieczniej użyć jest znów okienka wyboru. Załóżmy, że w aplikacji masz dwie opcje. Wyczyść dane z pamięci zewnętrznej. Gdy patrzysz na przełącznik, to tak naprawdę potrzebujesz chwili, żeby zrozumieć, czy zaznaczony przełącznik wyczyści nam dane, czy też odznaczony przełącznik nie wyczyści nam danych, tak? Nie jest to, ten komunikat nie jest tu do końca jasny, tak? I ktoś obawiając się, że może omyłkowo wyczyścić dane, no nie kliknie tutaj, tak? Nie wie, nie wie właściwie w co kliknąć, czy stan wyłączony, stan szary wyczyści mu te dane, czy też ten aktywny stan wyczyści mu te dane, tak? W przypadku okienek wyboru yy, wizualnie ten problem znika, tak? Ponieważ, tak jak mówię, wizualnie jasność przekazu jest na tyle duża, że o wiele trudniej jest to pomylić. Dodatkowo yy, zauważmy, że ta akcja to jest dosyć wrażliwa akcja, tak? Ktoś wyczyści wszystkie dane, ale nic się nie dzieje, jeśli ktoś zaznaczy sobie okienko wyboru. Dopiero musi w drugim etapie potwierdzić swój wybór, tak? Dodatkowym przyciskiem tutaj. Czyli znów widzimy, że na tym polu o wiele lepiej sprawdzi się okienko wyboru. Ale z kolei tutaj mamy, zobaczcie, funkcje. Pojedyncze funkcje. I w tym wypadku sprawdza się o wiele lepiej przełącznik. Sprawdzi się on lepiej, gdy użytkownik musi przełączyć działanie jakiejś jednej, niezależnej od siebie funkcji, tak? Czyli dobrym przykładem jest włączenie Wi-Fi, tak? Włączenie Wi-Fi tutaj nie ma jakby tutaj związku z innymi funkcjami, które widzisz na ekranie.
Dodatkowo jasność tego jest dosyć dobra, ponieważ mamy włączone Wi-Fi, wyłączone Wi-Fi, tak? Czy też włączony tryb samolotowy i wyłączony tryb samolotowy. W tym wypadku o wiele lepiej sprawdzi się mm, właśnie przełącznik niż yy, pole wyboru, które dodatkowo musielibyśmy potwierdzić jakby jeszcze tutaj przyciskiem. A tutaj mamy o wiele szybciej włącz, wyłącz Wi-Fi. I jest to włączenie pojedynczej funkcji. Zaznaczam to, ponieważ za chwilę w kolejnym punkcie mamy znów pojedynczą opcję. I zobaczcie, tu na tym polu wygrywa okienko wyboru. W tym wypadku dostępny jest bardzo jasny wybór, tak lub nie. Da, dla przykładu, podczas logowania zaznaczamy tak, zapamiętaj mnie, tak, yy, zapisz mnie do newslettera i tutaj o wiele lepiej sprawdzi się znów okienko wyboru niż przełącznik. Zobaczcie, no nie wygląda to dobrze, tak? Zapamiętaj mnie i ktoś tutaj przełącza sobie przełącznikiem. A tutaj mamy zaznaczoną funkcję zapamiętaj mnie i znów musimy ją jakby dodatkowo potwierdzić przyciskiem, tak? A tutaj jedno wyklucza z, jakby drugie, ponieważ przełączniki powinny działać natychmiastowo, tak? Tutaj to ten cel powinien wykona, wykona, wykonany być natychmiastowo, a tak się nie stanie, ponieważ znów musimy najpierw się zalogować, tak? A więc w tym wypadku jak najbardziej okienko wyboru. No i podsumowując te wszystkie punkty, to musisz wiedzieć, że przełącznik, czyli to, co widzisz tu, warto skojarzyć jakby z natychmiastową akcją, jak zapalenie światła, coś, co od razu się wydarzy po kliknięciu. Natomiast okienko wyboru, czy też pole wyboru yy, wybierz wtedy, gdy jakby potrzeba dodatkowego potwierdzenia poprzez na przykład kliknięcie przycisku. No i to tyle w tych krótkich punktach. Mam nadzieję, że Ci się spodobało. Zapraszam Cię tym samym do kolejnej lekcji, gdzie znów porozmawiamy troszkę o użyteczności interfejsów, o elementach, które znajdziesz na stronach internetowych. Postaramy się znów odpowiedzieć na jakieś fajne pytanie, a Wy możecie dać znać, jak Wam się podobał ten tutorial.